Rozpoczynamy wędkowanie o samym świcie. Andrzejowi trochę niewygodnie, bo go...
Bo mi świecisz prosto w oczy.
Ale nie jestem w stanie tego.
Witamy wszystkich na naszej no, następnej wyprawie wędkarskiej. Dzisiaj, dzisiaj też spinning. E, mam nadzieję, że uda nam się coś połowić. Ostatnio było nieźle. E, dzisiaj spróbujemy w innych miejscach nowe jakieś miejscówki odkryć dla nas, dla nas spinningistów. E, mamy troszkę dzisiaj większego, więcej sprzętu. Jak Jurek, tak i ja. Dodatkowo jeszcze jeden kijek. Także dzisiaj mam przygotowane trzy. Jedne, jeden kijek taki do ośmiu gram, to będzie, to będzie na malutkie żabki i, i tak zwane portki. Twisterek z dwoma ogonkami, potem jest kijek do dwunastu gramów przygotowany pod takie większe gumy, no i, i kijek do czternastu gramów, tam będę próbował albo leciutką wahadłówką, albo, albo takim, myślę o tym, że jakby nam ryba gdzieś odchodziła, żeby użyć tam woblerka z grzechotką i, i te rybki z powrotem ściągać. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, ale taki jest pomysł na dzisiaj i, i mamy nadzieję, że też coś połowimy. Tyle na tyle, tyle na, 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 ten, na ten czas teraz, bo, bo dopiero zaczynamy, a jak nam to pójdzie, to zobaczycie już w filmie.
Jak widzicie, jest zmrok. Andrzej mówi, może nam pójdzie.
I komary.
Nam musi jakoś pójść, nie? Bo jak nie nam, to, to komu? Andrzej się zawsze śmieje, jak ja to mówię. Ale takie jest życie. Ale bierzemy się do roboty, bo szkoda czasu.
Szkoda czasu.
Andrzej wchodzi do wody, ustawia się. No i rozpoczynamy pierwszym rzutem i zobaczymy, jak to dalej będzie. Jest pierwsza rybka, nie wiemy jeszcze jaka, ale prawdopodobnie nieduża.
Malutki okonek.
Malutki okonek. Ale jest to
Otwarcie malutkim okonkiem
dobry zwiastun, że dzisiaj
też będzie ta rybka nam brała.
i z nami współpracowała. I wędkujemy. Rybki biorą. Na razie nie za duże.
Na razie maluchy.
Ale jak są maluchy, to i będą większe.
A już, już poszedł.
O, stoi sobie.
Wyczepił się sam. Chyba go nie widać, nie? Albo widać.
A już teraz odszedł. Schodzi dzień. Słoneczko wychodzi za drzew. Może dociepli, drobnica wyjdzie. I pójdą do tego bardziej drapieżniki. No zobaczymy. No i zatoczka, jakiś pień. Tam musi być płyciej i musi być gdzieś jakiś spad. A na spadzie powinny stać nasze okonie. Zobaczymy, co będzie.
Porzucamy, się przekonamy. Zobaczcie. Trzy razy podchodził zawodnik taki mały do Andrzeja. Andrzej mówi, to jest po prostu niemożliwe, żeby on mnie w końcu nie uderzył. Ale tej drobnicy takich, podejrzewam, że to gdzieś dwulatki.
Spokojnie, zaraz puścimy gościu.
Jest tego pełno.
Nie męczymy go, niech odpływa
No i wypuszczamy
polować.
zawodnika. No tu sobie takie miejsce znalazłem. Wzdłuż tych trzcin. Trochę niewygodne, bo głębiej nie mogę wejść, bo jest spad. No i te trzciny mogą mi przeszkadzać, ale one tu gdzieś muszą stać. Nie będziemy ich szukać dalej. No nie jest aż taki duży.
No ale fajny. Okonek fajny. Podbierać go? Czekaj. Zabierzemy go. Pomożemy mu podbierakiem, żeby nie było, że w ostatniej chwili nam spadnie.
Taki, oj.
No widzisz, żeby nie było podbieraka, to już by był w wodzie.
Taki niewielki okonek.
O, taki z osiemnaście dziewiętnaście centymetrów.
No zawodniczy, sportowy, jak, jak my to nazywamy.
No.
I wypuszczamy. Płyń sobie dalej, maluchu. I wziął stoni. Tym razem nie z podbicia, tak jak żeśmy ostatnio próbowali, a w toni zaczynają pływać i musimy je trochę zmienić zasadę szukania.
No. Tak, taktykę na nie.
Na nie taktykę. Jedziemy, bo szkoda czasu.
Dokładnie tak.
Zobaczcie, Andrzej ma coś.
No najprawdopodobniej jakiś szczupaczek.
Dać ci podbierak?
Yy, możesz dać.
Zobaczcie, muszę przejść. Dałem Andrzejowi podbieraczek. Zobaczcie, jak walczy. Jak lew.
Yy. A jeszcze, <laughs> jeszcze nie jest gotowy gość.
Walczy, jakby miał przynajmniej z metr długości.
Daj kijek, czy coś się przytrzymam, żeby go odczepić.
On już się, on już się chyba nam wyczepił sam. Czekaj, bo
No, guma raczej przeszła.
guma przeszła przez ten, przez oczko. Zaraz to wyciągniemy. Ach, gościu, musisz nam przeszkadzać.
No.
Dobra. Tak.
Pokaż go.
Słuchajcie. No nie wiem, ile może mieć. Z pięćdziesiąt chyba nie ma.
No, może i ma.
A może i ma, ale nie mierzymy go, żeby go nie mordować.
Nie, nie będziemy przy tym upałach, które zapowiadają, gościu wypłynie.
Czekaj, czekaj kolego, nie, nie, ta, nie, ten, nie ten kierunek.
No patrz. No nie, on chce w podbieraku zostać. Co ty?
Czekaj. Pomożemy mu, bo może on gdzieś złapał nam tą gumę. No chłopie, a może z ręki go wypuszczę.
O, zobaczcie, z rączki łatwiej było.
Trzeba mu, trzeba mu pomóc, bo... Trzeba mu pomóc, bo inaczej... <laughs>
Zobaczcie jedną rzecz. Mamy fajny podbierak. Duże oczka gumowe. Tu się nam nigdy nic nie zaczepia. Nieraz warto dać trochę więcej pieniążków, zainwestować i mieć święty spokój niż te żyłki i, i, i te tylko gumowane.
Mm, dokładnie. No to żyłki jeszcze idzie, ale te...
Te gumowane lub, lub plecione, te wszystko.
Mm. No te plecione to jest tragedia.
A to jest sama guma, duże oczka, przeslatuje. Ryba jak się wypnie, nie ma problemu.
Dobra.
I jedziemy z tym koksem dalej.
No to jest taki większy twister, widzisz.
Andrzej, pokaż na co wziął.
Perłowy. Perłowy twister. siedem centymetrów czy osiem.
Ja wam powiem, Andrzej to taki perłowy chłopak. I, i jak nie portki, to twisterek.
Tak, dokładnie.
Małe, duże, ale wszystko perłowe, ty kolego.
Ale wszystko perła.
Normalnie ty powinieneś rozpocząć połowę jeszcze pereł.
No co zrobić, no.
<laughs> A jaki zadowolony.
Nie mów, nie mów mi o małżach, kurde.
Nie, jaki zadowolony, tak?
Bo to na pewno z ryb, z ryb na małże się nie przerzucę.
<laughs> Nigdy nic nie mów. Nie mów nigdy.
Nig- nigdy nie mów nigdy.
Tak.
No właśnie.
No dobra, wędkujemy. Jeszcze nie zdążyłem do góry pójść. Andrzej zarzucił. Ła. I z tego prawie samego miejsca, z tej strony
No, to będziemy potrzebować wyczepiacz, wiesz?
wyczepiać.
Tak, wyczepiacz.
No to nie będziemy tego filmowali, tylko rybkę trzeba szybko uwolnić.
I odpłynął sobie.
No i poszedł.
I jak ja to mówię, pitaj mały.
Płyń po brata.
Trochę większego, bo to te małe, to te rodzeństwo to już nas nie interesuje.
Tylko, tylko nie młodszego. No. Dokładnie tak.
Zobaczcie, jak pięknie słoneczko wychodzi. Robi się ciepło i rybki się jakby ruszają coraz bardziej. No i kolejna rybka.
O, i coś, no, ach, jednak. Tak jak mówiłeś, podbierak, mówię, nie do ręki go podbiorę i no i nam, i nam spadła, no. No tak to jest, jak się nie słucha starszych. <laughs>
Powiem tak, strażak sam nigdy się nie sprawdza.
To, to nie było, że strażak sam, bo chciałeś mi ten podbierak podać i tak był strażak sam, ale chciałem do ręki, nie?
No, a, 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 ale ja mówię o tym, że strażak sam chciał do ręki, no nie do podbieraka.
Bo to
Ja go sam podbiorę, po co mi podbierak?
słuchajcie, no co mam mu powiedzieć, no? Moja wina, moja bardzo wielka wina.
<laughs> No i to mnie się podoba, wreszcie dyscyplina jakaś jest, szacunek wraca.
I musi być. Jednak, jednak musi być dyscyplina.
Ale zobacz, Andrzej, już tak teraz na poważnie, jaka pokora musi być do tych ryb, nie?
Do okonia, do okonia, do okonia, okoń uczy pokory.
Ona walczy do ostatniej chwili. Do ostatniej chwili.
Tak, okoń uczy pokory.
Jak zlekceważysz, bo ci się wydaje, a po co do go do podbieraka, dam radę, nie? Głupia sprawa, nie? Przecież to nie są, mówię, czterdziestocentymetrowe okonie, czy tam duże szczupaki, nie?
Mm, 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 mm.
To jednak warto do tego podbieraczka, którego reklamowałem, nie?
Tak, ale, ale Jurek, tak jak powiedziałeś, pokora.
Fajnego wziąć, bo jest to pewniejsze.
Okoń uczy tej pokory. Nam się wydaje, że już jest super ładnie, pięknie, za chwilę tej ryby nie ma, albo tak samo jak przy braniu. E, e, podchodzi nam bardzo duży okoń, nam się wydaje, że za chwilę mu coś podrzucimy, on przy... Nie, nie, on nie przywali. On po prostu odprowadza, on odprowadza gdzieś ten mały przy...
Przygląda się, rozgląda się
i, i rzucimy mu tą przynętę, on i tak w nią nie uderzy, e, chyba że już jest wściekle gdzieś na żerowaniu, to może nam się takie coś trafić, dlatego mówię, ten okoń on będzie odprowadzał, to będzie duży okoń, który popłynie za tymi małymi okoniami, e, które, które są na, gdzieś na zestawie, e, ale nie, nie uderzy. On podrzucicie mu, on nie uderzy, tak jak mówię, bardzo rzadko się to zdarza, dlatego ten, to nie jest tak jak kiedy zawsze powtarzam, szczupak, tam nawet łyżeczkę mu można rzucić, jak on jest na żerowaniu, on przywali w tą łyżeczkę, ale mm, na okonia no to już, to już jest ciężko. Ja mam cały sklep w podbieraku i <laughs> w podbieraku, wróć, w plecaku.
w plecaku.
Dobrze, że Jurek jesteś po drugiej stronie, żeby mnie ewentualnie poprawić w każdej chwili.
To nie chodzi o poprawę, tylko człowiek się przejęzycza nieraz.
No dokładnie. I słuchajcie, mam tam cały sklep, powiedzmy, tych przynęt jest tyle, a i tak czasem jest bardzo ciężko, nie? Bardzo trudno złapać tego okonia dużego.
Ja mówię do Andrzeja ostatnio, Wziąłem sprzęt na szczupaka, nic nie brało. To dzisiaj zostawiłem. Andrzej mówi błąd, bo dzisiaj biorą szczupaki. <laughs> I to, i to jak się nie nastawisz, jak chcesz być cwańszy od tej rybki, tak jak mówiliśmy, to ona pokory nauczy, nie? Kolego, masz nosić sklep, tak jak Andrzej mówi, bo wtedy możesz wszystko zawsze zamienić.
Dokładnie. Tak, zawsze można coś tam ciekawego zaprezentować, na co akurat się skusi. E, mówię Jurkowi, słuchaj, spróbuję teraz marchewę jakąś im tam podać. No i, no i
No, po, po, czekajcie, przybliżę wam, pokażę. Zobaczcie, twisterek jest, no bo jak powiedziałem, że perłowy chłopak, to on chciał udowodnić, nie, nie jestem perłowy, ale wzięło.
w, w kolorze, że jednak, że, ale, ale słuchaj, ale, ale popatrz, brokat taki jest tam perłowy, nie?
No.
Tak. <laughs> Nie, no teraz się śmiejemy.
<laughs>
E, wziął na to fajny, taki przyzwoity okoń, no niestety e, zamiast podbieraka wyszło jak wyszło. No, trudno.
Następnym razem będziemy podchodzili trochę inaczej. Przez jakąś chwilę, później znowu będziemy strażakami sami.
A po...
<laughs>
No, no niestety tak to jest.
I tak na zmianę. Zawsze te, co bierze kamerę, pyta, da ci podbierak? Nie, dam radę. <laughs> I tak na zmianę, raz Andrzej, raz ja i spadł. I tyle. Ile by nie ma, jak pokazać. Dobra, wędkujemy, bo was tu zagadujemy.
No jakiegoś ładniejszy, ładniejszego okonka, ładniejszy. O, taki sobie, ale, ale może być.
Taki sobie, a...
Już widzieliście, podałem Jurkowi podbierak. <laughs> Już nie ryzykujemy.
Nie, bo dzisiaj nie ma takich brań jak kiedyś.
Szkoda każdej rybki, nie?
No i też rybka się inaczej czuje. Zobaczcie, te oczka nie, są małe, nie? Ten okonek taki mały nie był. Odczepiłem go i wiecie, że on nam wypadł przez tą dziurkę?
<laughs> Wyślizgnął.
To jest, to jest po prostu nie do uwierzenia.
Ale nie no, powiem tak, była wiara, że jest bardzo duży, nie? Ale <laughs> przeszedł przez te oczka, także
I jak on się prześliznął i czmychnął po tym odczepieniu, to, to jest nie do uwierzenia.
on, on tylko sam wie.
No ale nic, wędkujemy dalej. No.
Kolejna rybka. Znowu ten sam numer bez podbieraka.
Ale cwaniakowaliśmy z podbierakiem, przez dziurkę uciekł, no.
No i przez dziurkę. A taka broszka.
Ale jest sztuka, jest.
Ale jest, jest okonek.
Są.
Namierzyliśmy je w końcu. Mamy nadzieję, że coś większego też nam się tu trafi.
Wychodzi słoneczko, wychodzi drobnica do góry
Dokładniej ten okoń, okoń podąża za nią.
i wychodzi tak, jakby wyszedł na żerowanie. Andrzej tutaj, jak widzicie, wzdłuż tych trzcinek próbuje prowadzić z opadu i coś złowić dla nas, żebyśmy mieli co wam pokazać.
Zobaczcie, to jest ten słynny Andrzeja sklep w tym plecaku. Jak on by tu wyjął, to byście nie uwierzyli, ile tam mu weszło tego wszystkiego. <laughs> Ile on ma w tym plecaku i on jest naprawdę ciężki. Podziwiam go za to noszenie, mnie się nie chce. Ja biorę kilka przynęt. I trudno, uda się to uda, trafię to trafię, a jak nie to nie. Andrzej jest wszechstronnie przygotowany. Z, z różnymi kolorami, ze wszystkim.
Słuchajcie, ale, ale żeby, żeby nie być gołosłownym, nie? Ktoś powie, że no niemożliwe. Dobra. E, prezentacja.
Nie myślałem, że się uda go nakłonić.
E, jedno pudełko, drugie, trzecie, czwarte.
To powiem wam, że zaczyna to przerastać moje oczekiwania.
Słuchajcie, e, tu jest tak. Agrafki, haczyki, e, tam jakieś, zobaczcie, ile tu tego, ile tu tego różności jest, e, główki, e, co my tu jeszcze mamy? Mamy nawet, mamy nawet coś takiego jak, zobaczcie, e, mamy tutaj te, te perełki takie czerwone, bulety do Carline Rigu, jakby w razie W była taka potrzeba. Tu mamy też jeszcze jakieś gumki.
Ale zobaczcie do tego Caroline Rigu, ile on tego tu ma, nie?
No, ale to są, to są te malutkie, to są te malutkie, ale tu, tu, tu są jeszcze większe, widzicie?
No nieważne jakie rozmiary. No.
Tu są i takie metalowe.
Po, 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 powiedziałbym, że Andrzej jest przygotowany na wojnę. <laughs>
Słuchajcie, to jest, to jest część. Ile tego, ile tego potrzebuję? Ile tego potrzebuję? A tu jest,
Tak mnie zastanawiałem, co, co on ma w tej czerwonej torbie, popatrzcie się.
popatrzcie. Tu są, tu są takie, takie pierdółki, takie smakołyki dla nich. To jest jeszcze nic. Tu też mam, no nie będę tego chyba wszystkiego wyciągał, ale, ale widzicie, ile tu tego wszystkiego, ile tu tego,
Nie no, wyciągać to nie chodzi o to. No i wy się dziwicie później.
<laughs> że ten plecak waży dwadzieścia kilo.
To, że waży, ale i później biorą na to wszystko.
E,
Zawsze coś można dopasować prędzej.
a powiem tak, to jest, to jest niewielka część tutaj, bo reszta została w domu. Zawsze jest tak, że kupujemy jakieś gumy, jakieś główki, e, potem nam się to nie sprawdza, zostaje to gdzieś w domu, kupujemy coś innego i cały czas z nich wyciągam i dobieram takie przynęty, które są najlepsze, najbardziej efektywne, najwięcej nam przy-, tak, najwięcej nam przynoszą tych ryb, a te słabsze zostają.
Które się sprawdzają.
I tak się to odkłada, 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 odkłada i, i jest tego, jest tego, no sklep.
No i przemysł żyje z tego.
<laughs> Kwitnie, po prostu <laughs> trzeba.
Żyje, kwitnie.
No bo wędkarze kupują, odkładają i znowu coś nowego, bo ktoś powie, nie, to jest, ta jest łowna, ta jest sprawdzona na sto procent. To, to jak założysz, to same ryby wskakują.
Dokładnie, dokładnie tak. I słuchajcie, mam tu jakieś, mam tu jakieś, popatrzcie, woblerki. No wszystkich nie biorę, bo mam ich gdzieś około trzysta sztuk. E, powiedzmy takie, które są z grzechotkami w razie W, jakby ten okoń nie za bardzo specjalnie
Nawet dla dzieci. Andrzej ma. <laughs> Jak, się, jak, jak rybka mała jest niegrzeczna, to grzechotkę dostaje.
żerował. Większe takie gumki, jakby ten okoń był zdecydowany bardziej na brania, no to mam takie wybrane, takie swoje z lepszych gum. Kiedyś ktoś mówił o prezentacji, o prezentacji pudełek, no to dzisiaj mamy troszkę okazji, popatrzcie, tutaj też tak parę błystek, jakieś tam wahadłóweczki. To jest tylko niewielka część, żeby tego wszystkiego nie nosić, bo tego potem jest ogrom, ogrom za dużo.
No, on mówi, żeby tego nie nosić, a plecak ma taki, jakby w góry się wybierał. <laughs>
Tutaj mamy coś takiego, popatrzcie, i jest seledyn, i jest jakiś tam motor oil, i tutaj z takich perłowych.
No, perłowy najważniejszy.
No i tutaj, zobaczcie, no trochę tego, trochę tego, trochę tego jest, ale to są takie gumki, które najbardziej się sprawdzają.
Przetestowane.
Przetestowane, no dokładnie.
Dobra, bierzemy się, popakuj to i bierzemy się do roboty.
No wiesz, jest okazja, żeby, żeby to coś pokazać, bo no jak się zabrałeś już za ten mój plecak, no to już nie wypadało, żeby tak cię z tym zostawić, nie?
No, powiem ci, że mnie lekko zaskoczyłeś, bo nie myślałem, ale ch- chciałem tutaj pokazać, żeby wszyscy wiedzieli, że ty mówisz o plecaku dużym, ale to jest naprawdę duży plecak i dużo może
Żeby pokazać zielony plecak. No. <laughs> Dobra, zabieramy się za łowienie.
zmieścić. To jest ten, co wcześniej uderzył.
No. Tutaj mamy szczupaka, zobaczcie.
Zobaczcie. No ten już nam nie przeskoczy teraz przez oczko.
Myślisz?
Nie, nie, no już te, <laughs> te, nie, nie. Odczepimy go.
Odczepimy go i zaraz wraca do wody. Uwalniamy tego szczupaczka, którego przed chwilą żeśmy wyczepili.
I zobaczcie, jak Andrzeja. Nie chce z podbieraka wyjść.
Nie, nie, znowu tam jemu się, <laughs> jemu się te otwory podobają w tej siatce.
No wychodź, gościu. No zobacz.
I odpływa sobie spokojnie.
No i dobra. I o to chodziło.
I wiecie, raz uderzył, Andrzej mówi, masz fajną rybę. Spadł. Drugi raz i już drugi raz <clears throat> niestety nie spadł.
Mhm.
Ale to już taki fajny szczupaczek, bo był gdzieś w granicach wymiaru. Myślę, że on tak gdzieś miał. Ale to jest nieważne.
I tak, i tak wróciłby do wody.
Do wody i to jest najważniejsze, bo jak wypuszczamy te rybki, to będą i następne.
Kolejny okonek. Gdzieś taki dwadzieścia, dwadzieścia centymetrów.
Zobaczcie. Nie zdążyłem dobiec do Andrzeja, do holu, żeby nagrać, bo to nie zawsze się tak daje.
No ale to, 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 to nie możemy już czekać z tym, bo widzisz, co się dzieje, nie?
Nie, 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 bo to nam zaczynają spadać ryby, jak to jest zbyt długo.
One, tak, one potem spadają i to, no...
No, ale zobaczcie, i z powrotem. I odpłynął sobie. I na co, Andrzej, teraz łowisz?
Marchewa.
Dalej marchewka? Ta, ta, ta co szczupak, tak?
Tak, ten twisterek, tak, ten twisterek, ten, ten kolor mu marchwi, marchewki i też jest skuteczny. No jak nie...
I nawet ta, takie okonka, nie tylko na szczupaka, nie?
No dokład, dokładnie tak, dokładnie tak.
Każda ryba bierze. No i węd... I mamy kolejną rybkę. To są takie... Nie wiem, czy to jest jeszcze już do sportowych można zaliczyć. Ten jest trochę mniejszy.
No, maluch, ale dobra, do, grunt, że jest.
Ale jest. Idzie. Coś się ruszyło.
Grunt, że jest.
Wyszło słońce wyżej. I coś się ruszyło. I Andrzej pomalutku wyciąga.
No.
Rybkę za rybką. Idziemy do przodu. No.
Czy, czy masz mi kijaszek?
Pierwszy większy okonek dzisiejszego dnia.
Mhm.
Taka ponad dwadzieścia.
Mhm. I przerzucę to tak. Hmm?
Pokaż go, tak. Pokażę wam łowcę, tak. Znanego Andrzeja.
Potrafisz rozbawić ludzi.
<laughs> Słuchaj, no muszę coś pożartować, bo co to takie smutki będą. No gościu,
Ale słuchajcie, ten znowu ma problem. Ten znowu ma problem. Spodobał mu się nasz podbierak. Musimy mu pomóc.
one po prostu lubią.
<laughs> Musimy mu pomóc.
Dobra.
I zobaczcie, dzisiaj inne koszulki, a okonie jak brały, tak biorą.
Ale powiem ci, że ciut słabiej, nie? To jednak
No, jednak co, talizman jest, nie? <laughs>
<laughs> się śmiejemy, no ale co nam zostało?
No muszę go trochę podpuszczać, żebyśmy tutaj nie byli tacy smutni i sztywni, jak to się mówi, żeby to...
Nie no, sztywni chyba nie jesteśmy, co?
No, ja też tak myślę. I, i w słowie, i w czynie.
Taka mi się Z ciut mniejszej spróbowaliśmy bez podbieraka.
Na tak zwanego, jak my to się śmiejemy, starzaka sama.
Wracaj, kolego, do wody.
Mój wnuk lubiał ten serial. To tak chyba wszystkie dzieci w pewnym wieku dochodzą do starzaka sama. Najpierw Psi Patrol, a później idzie Starzak Sam. I następne seriale Masza i tak dalej. Kończymy dzisiejszy spinning. Bardzo udany, trzeba powiedzieć. Połowiliśmy i okoni przede wszystkim uwielbianych przez Andrzeja, bo wiecie, to jest okoniowy chłopak.
Zaś podpucha.
Moich szczupaków nie, moich szczupaków niestety nie było o takim rozmiarze, jak jaki byśmy chcieli.
Zaś jakaś podpucha. <laughs>
No dwa były tak w granicach wymiaru, natomiast pozostałe,
Pozostałe, pozostałe pięćdziesiąt <laughs> było takich od trzydziestu do czterdziestu centymetrów.
no nie nagrywaliśmy tego, bo to
Nie, no teraz przesadziłem pięćdziesiąt, ale było ich dosyć sporo. Ja myślę, że gdzieś około trzydziestu.
naprawdę było tych, jeżeli mówię, nie, ja tak wcześniej już mówiłem w filmie, jeżeli jako wędkarze nie pozabieramy ich każdego do domu, to jest szansa na to, że to będzie fajne łowisko w przyszłości dla spinningistów. Ale to zależy wszystko od nas, wędkarzy.
Ach, no właśnie.
Andrzej sapie, bo wie, że moje życzenia to są tylko życzenia. <laughs> Natomiast ludzie są ludźmi. I tak jak wpiszą w komentarzach, zapłaciłem, złowiłem, mogę zabrać i zrobić z tą rybą, co mi się podoba. Z czym się nie do końca zgadzamy, no ale no, każdy ma sumienie swoje wędkarskie i, i powie, co powinien zrobić. Myślę, że kończymy.
W, dobry, w dobrym nastroju.
Żegna w dobrym nastroju, żegnamy się z, z wami i do zobaczenia w następnym filmie gdzieś nad wodą.
Ja myślę, że na spin, też na spinningu.
No, oby tak było.
Cześć.
Trzymajcie się, cześć.